Chciałbym zawiadomić wszystkich wyborców we Francji i wszystkie osoby planujące wizytę we Francji w niedzielę, podczas której odbędą się wybory parlamentarne i referendum ogólnokrajowe, że można już rejestrować się, można się zgłaszać do spisu wyborców prowadzonych przez konsulów i w Paryżu, i w Lyonie. W tym roku będziemy głosować w największej chyba w historii liczbie obwodów. Będzie ich osiemnaście. W porównaniu z poprzednimi wyborami stworzyliśmy nowe obwody i w centrum Paryża, i na prowincji paryskiej. Także dwa nowe obwody na południu naszego okręgu, w Orleanie i w Troyes. A konsul w Lyonie stworzył nowy obwód na Korsyce, w Bastii. Wszyscy wyborcy mają dwie możliwości zgłoszenia się do spisu wyborców. Jedna, najprostsza, którą zdecydowanie polecamy, to strona internetowa e wybory kropka m s z kropka gov kropka p l. Ta strona będzie czynna dwadzieścia cztery godziny na dobę, aż do ostatniego dnia zgłoszeń, do północy dziesiątego października. Wypełnienie krótkiego formularza i wybranie odpowiedniej komisji pozwala nam otrzymać praktycznie natychmiast potwierdzenie zgłoszenia do spisu wyborców. Ci, którzy z jakichkolwiek powodów nie mogą albo nie chcą korzystać z formularza internetowego, mogą się zgłosić do nas na piśmie. Wystarczy wówczas podać dane, których wykaz znajduje się na naszej stronie internetowej, podpisać własnoręcznie takie zgłoszenie i dostarczyć je nam albo pocztą, albo osobiście, albo po przeskanowaniu e-mailem. Wszyscy ci, którzy zgłoszą się do spisu wyborców prowadzonego przez konsula, ale w dniu wyborów nie będą mogli być w miejscowości, do której się, w której się zgłosili, mogą też poprosić na trzy, do trzech dni przed datą wyborów o zaświadczenie o prawie do głosowania. Z takim zaświadczeniem będą mogli głosować w każdej komisji na całym świecie. Dla wszystkich tych, którzy zamierzają rejestrować się przez internet do wyborów, mam małą praktyczną poradę. Przy wyborze komisji obwodowej, w której mamy zamiar głosować, możemy podejrzeć, ile osób, ilu wyborców już zgłosiło się tam do głosowania. To pozwoli nam wybrać taką komisję, która będzie dla nas najlepsza nie tylko geograficznie, ale i też taką, w której tych wyborców jest najmniej, co pozwoli nam uniknąć kolejek. Wszyscy ci, którzy chcą głosować, powinni też rozważyć zgłoszenie się do głosowania jak najwcześniej. Lokale wyborcze zostaną otwarte już o godzinie siódmej, ponieważ zgodnie z wieloletnim doświadczeniem wydaje się, że w okolicach południa i zaraz przed zamknięciem komisji, czyli przed godziną dwudziestą pierwszą, możemy oczekiwać kolejek, szczególnie w tych najbardziej obleganych komisjach paryskich.